Wiosna w regionach, dziś Lesko i ponownie jesteśmy na antenie. Bieszczadzka rodzinka z Jankowiec to zespół kapela, zespół, który towarzyszy nam tutaj w Lesku. No, sami Państwo widzą, wspaniała atmosfera.
Sporo było dzisiaj atrakcji, zarówno sportowych, kulturalnych, a to było coś dla ducha, a teraz coś dla ciała, czyli smakołyki przygotowane przez uczniów Zespołu Szkół Technicznych i Artystycznych w Lesku. Co to takiego?
Deser sernikowy na bazie owoców letnich nad ciastem cygaretkowym.
Potrawa regionalna.
Tak.
Na bazie?
Ale trzeba powiedzieć, że taka delikatna, prawda?
Serka koziego. Tak.
Trzeba szybko jeść.
Skoro na bazie serka koziego, to ja chciałam zapytać, czy udało się, że tak powiem, zatrzeć taki posmak, bo specyficzny dla sera koziego.
Tak, ekstraktem z wanilii. Jak ktoś nie lubi, to nie czuć, że to jest.
Marcin, spróbuj.
To ja za moment będę próbował, ale powiedzmy jeszcze o kolejnych.
Bo powiedzmy o dekoracjach.
Dekoracja jest wykonana z naszych owoców leśnych.
Spóźnionych truskawek.
No, troszeczkę spóźnionych truskawek. Do dekoracji użyliśmy borówek, truskawek, mięty oraz czekolady.
I szybciutko powiedzmy o składnikach.
Proszę?
O składnikach powiedzmy.
Do sernika dodaliśmy ser kozi, cukier puder, sok z cytryny, żelatynę.
Trudne w przygotowaniu?
Nie.
Czyli polecacie, żeby inni mogli tego spróbować?
Tak, polecamy.
Proszę Państwa, nie mogło się nie udać, bo wszystko oczywiście powstawało tutaj na żywo, gdzie dziś jesteśmy, czyli obok basenów w Lesku, pod nadzorem dyrektora szkoły, pan Grzegorz Brajewski razem z nami, dyrektor Zespołu Szkół Technicznych i Artystycznych w Lesku.
Witam serdecznie.
Widziałem, że pilnował pan uczniów.
Pilnowałem, natomiast oni spełnili nasze oczekiwania w 100%.
Panie dyrektorze, a ja chciałam zapytać o to, czy wielu jest chętnych, żeby zostać na przykład właśnie kucharzem, żeby zostać w gastronomii, a przez to nie wyjeżdżać na przykład za granicę, tylko otworzyć sobie coś tutaj w Lesku.
Technikum gastronomiczne cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem wśród lokalnej młodzieży. Nasza młodzież na kursach kuchni regionalnej kształci się i dzięki temu nabywa doświadczenia. Staramy się promować tradycję w połączeniu z nowoczesnością. Na kursach młodzież uczy się, jak przystosować się do obecnych warunków. Tutaj warto zauważyć, że ta tradycja jest bardzo dobrym produktem marketingowym dla naszego regionu.
Rozumiem, że uczniowie to rozumieją, tak? I
Uczniowie to rozumieją i wykorzystujemy to. Nie tylko młodzież z technikum żywienia, ale również młodzież z architektury krajobrazu sięga po wiklinę. Młodzież z liceum plastycznego uczy się pod kierunkiem wspaniałych naszych artystów bieszczadzkich. I dzięki temu widzą sens, żeby zostać tutaj.
I tak to udaje się, proszę Państwa, łączyć tutaj w Lesku właśnie tradycję z nauką, no i z pomysłem, tak? Z pomysłem na promocję, bo też przede wszystkim chyba o to chodzi.
O to chodzi. Organizujemy dni tradycji lokalnej, zapraszamy młodzież, gimnazjalistów. Dni te cieszą się ogromnym zainteresowaniem.
A skoro mówimy o pomysłach na zatrzymanie osób tutaj w Lesku, to nasz kolejny gość.
Tak, my idziemy do kolejnego gościa, kapela gra, bardzo dziękujemy.
<laughs> Dziękujemy.
Potem jeszcze wrócimy tam do tych deserów. No właśnie, pan Zbigniew Przytulski, garncarz.
Panie Zbigniewie, czy rzeczywiście to jest dobry pomysł na to, żeby zostać tutaj na miejscu w Lesku, nie szukać pracy w dużym mieście, czy nie wyjeżdżać za granicę?
Na pewno jest to urozmaicenie naszej bieszczadzkiej oferty na deszczowe dni. Bardzo dużo organizujemy warsztatów dla kolonii, dla grup autokarowych, które przyjeżdżają przez Bieszczady. Często jesteśmy po prostu w ofercie, w programie wycieczki. I tu jest przykład właśnie takiej oferty. Dzieci mnie odwiedzają ze szkoły.
Ale powiedzmy, że dzięki temu, że dostał pan dofinansowanie, został pan tutaj na miejscu.
Też tak, staram się utrzymywać. To jest to spory dochód, który osiągam właśnie dzięki takim organizacjom różnych zajęć, ale też mamy w ofercie sprzedaż różnych wyrobów. Tam w tle mamy na przykład jakieś misy, jakieś umywalki, także nie tylko śmieszne jakieś tam postacie zwierzaków, tylko wytwarzamy rzeczy użytkowe. Są to umywalki, lampiony, właśnie tam w tle ukazane tutaj na wystawie.
No ja tutaj pokazuję te wspaniałe przedmioty.
Jeśli robimy jakieś takie zajęcia z dziećmi, to są to różne zwierzaki, żeby nie ograniczać się tylko do prostych jakichś form w stylu kubek czy dzban, staramy się robić oryginalne, śmieszne zwierzaki.
Czyli liczy się pomysł.
Tak, pomysły. O, to są na przykład skarbonki, proszę Państwa. O, proszę, napis Bieszczady. Tak chyba musimy pokazać, tak? O, proszę bardzo. No, można, prawda?
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Proszę Państwa, ale nie tylko o garncarstwie teraz chcemy rozmawiać. Z nami pani Małgorzata Lis-Pasionek, choreograf Bieszczadzkie Żabki, tak się zespół nazywa, który mieliśmy dziś podczas Dni Leska także okazję oglądać.
Tak, działamy, Bieszczadzkie Żabki to nasz trzon. Działamy tak naprawdę w 5 grupach tanecznych. Skupiamy dzieci, ponad 100 dzieci w wieku od 5 do 19 lat. No jesteśmy ambasadorami Leska, odnosząc sukcesy na arenie ogólnopolskiej, międzynarodowej. Liczne sukcesy.
Te bieszczadzkie żabki, to tak jak pani powiedziała, tak naprawdę 5 grup, to potężny zespół, to dużo młodych tancerzy.
Tak, nie tylko z Leska, bo także z terenów poza Leska. Rodzice dowożą dzieci i nie tylko z gminy Leska, nawet z Sanoka, z okolic. Także jest to dla nas takie wielkie przedsięwzięcie. No, działamy w sumie w troje jeszcze. Moja siostra Agnieszka Lis i mama Alina Lis, jest taka nasza rodzinna pasja.
Choreografia.
Choreografia, tak. Taniec, choreografia. Bardzo się cieszymy, że dzieci mogą się rozwijać, że mogą z nami wyjeżdżać na festiwale ogólnopolskie. No, bardzo chętnie, także tydzień temu przywieźliśmy drugie miejsce z ogólnopolskiego festiwalu w Libiążu.
Chętnie biorą udział w zajęciach?
Byliśmy tam z dwoma grupami tanecznymi. Za tydzień szykujemy się do kolejnego festiwalu, bo to jest taki okres teraz bardzo festiwalowy.
To proszę powiedzieć jeszcze, skąd jest inspiracje?
Z życia. Z życia, tak naprawdę z wszystkiego czerpiemy pomysły. Nieraz przychodzą one w nocy, w trakcie snu, nieraz przychodzą w trakcie, kiedy rozmawiamy. Tak naprawdę też uczymy się dużo od naszych młodych tancerzy, dlatego stworzyliśmy taki konkurs własne twórczości taneczne. Raz w roku odbywają się, że dzieci mają prawo swoje choreografie, tworzą swoje choreografie, swoje pomysły, gdzie nam też pomagają w jakiś sposób, podsuwają nam pewne pomysły na rozwiązania jakieś taneczne.
W jakim wieku dzieci biorą udział?
Od 5 lat do 19, czyli najmłodsza grupa to są takie nasze przedszkolaki, później mamy mini żabki, to są dzieci w szkole podstawowej od 1 do 3, później od 4 do 6 to są dzieci kolejne bieszczadzkie żabki i foksy to są nasze gimnazjalistki i licealistki.
No.
Przed nami wakacje, to znaczy też odpoczynek właśnie od występów artystycznych?
Myślę, że tak, znaczy sam lipiec chcemy, żeby dzieci zregenerowały, ale też jest to czas na to, żeby warsztaty taneczne prowadzić i podszkolić swój warsztat.
Jakie plany kolejne? Bo już pani powiedziała, co w najbliższych tygodniach, ale w tym roku jeszcze pewnie wiele, tak? Występów. I gdzie będzie można was zobaczyć?
Zapraszamy 11 czerwca do Leska, do amfiteatru, gdzie pokażemy nasz cały dorobek artystyczny, wszystkie układy taneczne od najmłodszych do najstarszych, które w tym roku opracowaliśmy i 11 układów, na końcu scena finałowa, gdzie ponad 100 dzieci wyjdzie na scenę, żeby wspólnie zatańczyć razem.
I to wszystko, proszę państwa, w amfiteatrze w Lesku.
Tak, amfiteatrze w Lesku 11 czerwca o godzinie 17.
Przygotowania już trwają.
Trwają pełną parą.
Ten układ z ponad 100 tancerzy to...
Tak, praca jest, teraz będziemy to wszystko łączyć, także myślę, że będzie fantastycznie.
Pani Gosiu, to nie zatrzymujemy w takim razie. Proszę wracać do pracy. Bieszczadzkie żabki, o tym rozmawialiśmy teraz. A wracamy teraz do jedzenia jeszcze, bo to także ważny temat tutaj w Lesku.
Bo mamy tutaj bieszczadzkie sery.
O, pani Ludwina Bobak razem z nami, witamy. No właśnie, bieszczadzkie sery, czyli jakie?
No, takie tutaj robione, znikąd nie przywożone, tu robione mieszane sery, krowie z owczym.
Ale recepturę musiała pani skądś przywieźć. Powiedzmy, że jest pani góralką.
Recepturę po moim pradziadku, bo on pierwszą założył brędzarnię w Polsce, w Tomanowej, W 1923 roku ze swoimi synami.
A dlaczego zdradziła pani Tatry i przyjechała pani w Bieszczady? Bieszczady są ładniejsze?
W 1985 roku tak strasznie wiatr dół w zębie, że mnie tu przywiało i została tu, bo tu było no piękniej.
Ale rozumiem, że proporcji pani nie zdradzi, którego mleka więcej.
Nie, no bo <laughs> słuchajcie, to czasami się udorożnie, tego więcej, tego mniej.
<laughs> Mhm.
Powiedzmy, rozpoczął się teraz redyk, jak jest u państwa.
U nas jest redek na miejscu. Mamy kilometr do pastwiska, do bacówki.
A ile owiec?
Łowiec 120.
A bacowie przyjeżdżają z Zakopanego?
Nie, nie, mamy swoik.
O, proszę bardzo, wszystko lokalnie na miejscu. To niech pani jeszcze tylko jedną rzecz nam powie, jako prawdziwa góralka tutaj w Lesku, na co należy zwracać uwagę, kiedy chcemy kupić taki prawdziwy góralski ser?
No, no co tam?
Dobry ser.
Bo wiemy, że dzisiaj przeróżne sery są, prawda?
Na świeżość. Świeżość widać. Widać, jak jest taki brzydki posiadany, to on nie ma świeżości.
Górale słyną z tego, że przepowiadają pogodę. Jakiej pogody możemy spodziewać się w te wakacje?
Te wakacje. Słuchaj.
Jak się pani wydaje, proszę powiedzieć pani?
Czy będzie taka piękna pogoda jak dzisiaj?
Teraz już tak się wylało, że powinna być pogoda. <laughs> I na to czekamy, bo będziemy siana kosić.
Czyli pogoda będzie.
I pogoda musi być.
A jaka, to zobaczymy.
Jako to będziemy widzieć?
I pyszne bieszczadzkie sery.
Będziemy księdzu dawać na ofiarę złotówki, to będzie w Polsce pogoda, bo jakby my dawali dolary, to będzie w Ameryce pogoda.
Czyli złotówki, tak jak państwo słyszą. Pani Ludwina, góralka tutaj w Lesku. No i jak pani się tutaj to Lesko podoba? Bo tak się wtedy...
Godam swoją gwarą i syczka mnie rozumią.
I nie ma problemów z komunikacją z sąsiadami.
Nie ma, nie ma, nie ma. W gminie fajniej, w kościele fajniej, wszędzie fajniej. Sąsiadów mam bardzo fajnych.
Czyli jak państwo słyszeliście, warto przyjechać do Leska.
Warto przyjechać do Leska i mamy nadzieję, że my do tego przekonaliśmy państwa.
Bieszczady warto. Jak się będzie na berechy, to widać całe Tatry z berechów, jak jest piękna pogoda.
O.
Czyli pani nie tęskni.
Nie, nie, nie.
Można sobie wejść na Berechy i zobaczyć Tatry. Także tutaj, będąc w Lesku, my dziś przez cały dzień na antenie TVP3 Rzeszów mówiliśmy o tym mieście w ramach programu, w ramach cyklu Wiosna w regionach.
I o jego licznych atrakcjach, które mam nadzieję, że państwu się spodobają i wybierzecie się w te wakacje właśnie tutaj do Leska, bo warto.
Co? Lesko też polecamy. Przypominają o tym takie pocztówki, jeszcze na koniec pokażemy, które przygotowaliśmy specjalnie właśnie z tej okazji, że dziś tutaj przyjechaliśmy z naszymi kamerami, z kamerami programu Wiosna w regionach. Na tych pocztówkach oczywiście cztery najbardziej charakterystyczne miejsca dla tego miasta się znajdują, a na odwrocie znajdą Państwo ciekawe informacje o Lesku, z którego teraz Państwa serdecznie pozdrawiamy i żegnamy. Mówimy do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują.
Jasieńku, Jasieńku, królików nie żałuj.